Cześć, witam bardzo serdecznie. Proszę Państwa, na wstępie klasycznie pozdrawiam i dziękuję moim wspierającym za wspieranie kanału, subskrybującym i zachęcam do subskrypcji tego e, kanału. Dzisiaj będzie poruszany temat miłosny przy komputerze, czyli tak zwana reaction video. Miłość to jest miłość. Nikomu chyba nie trzeba tłumaczyć, czym jest miłość i jak bardzo potężnym uczuciem miłość jest. Wrócimy do naszej starej już ex-pary. Jakiś czas temu było tak.
Ciągnij za klamkę. <laughs> Kocham cię.
Było wszystko. Samochody, wycieczki, jedzenie w drogich restauracjach. Potem było tak.
To jest wrażliwa dziewczyna. Mimo to, że jest bardzo drobna, jest bardzo silna. Tak jak rozmawialiśmy, jest kuta na cztery łapy, inteligentna. Jest przepiękna. Ona jest przepiękna, jest najpiękniejsza na świecie. Ona jest jedną z piękniejszych kobiet na świecie. Nie ma, słuchaj, nie ma mocnych, mogą gadać, ona nie jest w moim typie, ona jest za chuda, ona jest taka, siaka, sraka i owaka. Ona jest jedną z czołówki najpiękniejszych kobiet na świecie. I zrobiłem coś bardzo brzydkiego. Bardzo brzydko się zachowałem wobec niej, ale jednak mimo wszystko rano wyszliśmy. Rano wyszliśmy zjeść coś. Wyszliśmy, to nie było rano, było po południu. Wyszliśmy coś zjeść. Było wszystko dobrze. I poszliśmy. Poszliśmy mordo na... Mieliśmy iść na deser i pokłóciliśmy się o taką pierdołę, że ten deser zjemy tu, a nie tam.
Teraz jest inna sytuacja. Tomasz Chic i Nadia mieli konf- <laughs> konfrontację na TikToku. Na żywo. To jest nowa jakość sądu rodzinnego. Nowa jakość ludzkiej obyczajówki, że kiedyś to musiałeś przykładać ucho do ściany, jak sąsiad się kłócił ze swoją żoną. Albo ktoś ci to opowiedział. Albo musieli w telewizji zrobić rekonstrukcję. Tak? A tu w dzisiejszych czasach mamy błogosławieństwo oglądania takich wydarzeń na żywo. Możemy nawet wysyłać <laughs> donaty i komentować.
Więc bez zbędnego fimfaramfam obejrzymy sobie dramę Nadii z Tomaszem Chikiem.
Lewizę mi wypierdalasz, podałem ci dłoń, kurwa, jak byłaś w domu dziecka, chciałem dla ciebie dobrze, kurwa.
Bałeś to, mój tata odzyskał prawa rodzicielskie, ty robiłeś sobie content na tym, a ja ci na to pozwoliłam.
Mordo, twój tata to nie chce z tobą rozmawiać.
<laughs> Proszę, dużo ludzi w komentarzach i w ogóle było zdziwionych tym, że Tomasz Chic mówi do Nadii mordo. Dam to jeszcze od początku, ale muszę to wyjaśnić. Boże, jakie to jest straszne. Już mi zaczyna skóra tak... tak o, że ta sztuczna w ogóle, sztuczne materiały. Nie wiem, czy wytrzymam tyle w tym kostiumie. On, wiecie, dlaczego on do niej mówi mordo? No bo ile razy było tak, że ktoś mówił tak, że kocham ciebie nie tylko jako moją kochankę, jako miłość mojego życia, ale też jesteś dla mnie najlepszym przyjacielem. Tak? I wiele ludzi okazuje się, że to są puste słowa, no bo tu widać, że Tomasz Chic, pomimo że już nie jest z Nadią, z domu dziecka, które ma dziecko i teraz ona i jej dziecko są opuszczone. Podwójny dramat, tak? Nie dość, że była w domu dziecka, to teraz jeszcze miała mężczyznę, z nim dziecko i teraz znowu jest opuszczona. To, że Tomasz Chic pokazuje, jak wygląda ta relacja przyjacielsko-miłosna. Bo kiedy trzeba powiedzieć kotku, chodź do mnie, to mówi kotku, ale kiedy trzeba zwracać się do swojej partnerki jak do przyjaciela, no to musisz użyć zwrotu mordo, tak? Nie piszesz do swojego ziomka, ej kochanie, wpadasz do mnie na mecz Ligi Mistrzów? Tylko ej, mordo, wpadasz do mnie na mecz? Obejrzymy sobie jakieś browarki? I tak samo tutaj, no, sytuacja wymaga od Tomasza, żeby zwrócić się do Nadii jak do przyjaciela, więc mówi do niej mordo. Tak? Więc tu mamy rozmowę też na stopie czysto przyjacielskiej. Więc jeszcze raz, posłuchajcie tego uważnie.
Lewizę mi wypierdalasz, podałem ci dłoń, kurwa, jak byłaś w domu dziecka, chciałem dla ciebie dobrze, kurwa.
Bałeś to, mój tata odzyskał prawa rodzicielskie, ty robiłeś sobie content na tym, a ja ci na to pozwoliłam.
Mordo, twój tata to nie chce z tobą rozmawiać. Dlaczego nie masz z tatą kontaktu?
Ale ja mam kontakt z moim tatą.
Powiedz.
To ty tak myślisz.
Kiedy masz? Dzisiaj dzwoniłem do jej taty?
No. No to.
Powiedział, że macie w chuj za to, co zrobiłaś ze swoją siostrą.
Dobra.
Twój tata, kurwa, z siostrą, która cię w***a do domu dziecka.
Dobrze.
Poznajcie prawdę, kurwa, spójrz prawdzie w oczy.
<laughs> Jest, mamy na żywo. Na żywo można dowiedzieć się historii ludzi, których w sumie nie chcemy znać, tak? Bo w sumie po co mam wiedzieć, dlaczego Nadia trafiła do domu dziecka? Ale tu dochodzi do takiej sytuacji, że ona ma kontakt z ojcem, tak? A była w domu dziecka, ma kontakt z ojcem i tutaj jeszcze wchodzi w grę siostra ją, że przez siostrę trafiła do domu dziecka. Brzmi trochę jak taka gra o tron, wiesz o co chodzi?
Ale ja mam papiery wszystkie w sądzie, weź ty się lecz.
Druga sprawa, Marta. Marta, ty, ta prostytutka, zaczekaj, ta...
Ty lepiej się zajmij swoimi sprawami.
Zaczekaj, kurwa, daj, daj powiedzieć coś, kurwa, bydlaku niewychowany.
<laughs> I tutaj kolejny zwrot, tak? Do ziomka powiedz swojego. Daj mi spokój, bydlaku niewychowany. Nie, może spróbujcie w swoim związku zastosować metodę Tomasza Chica, kiedy trzeba zwracać się do swojej partnerki jak do osoby, którą kochasz, to się tak zwracasz, ale jeżeli macie właśnie jakimś, jakiś konflikt, dysputę, to czasem wejść warto na stopę przyjacielską i takiego, wiecie, złapania za ramiona i potrząść trzeba taką osobą. Powiedzieć do niej, wiecie, no. Co on do niej w ogóle powiedział, zapomniałem.
Swoimi sprawami.
Zaczekaj, kurwa, daj powiedzieć coś, kurwa, bydlaku niewychowany.
Bydlaku niewychowany. Czasami warto powiedzieć, tak, jeżeli na przykład, nie wiem, twój partner lub partnerka ma taką skłonność przerywania, tak? No to mówisz, ty, bydlaku niewychowany, daj mi w końcu powiedzieć. I wtedy ta osoba jakby obuchem dostała, co? Moja ukochana osoba nazwała mnie bydlakiem? I wtedy ty masz okazję wypowiedzieć się, gdy ta osoba przeżywa sw- swoisty restart mózgu.
Marta tu była i powiedziałem, że Nadia mówi o mnie, że jestem męską. Wydaje mi się, że żadna dziewczyna by mi nie zapłaciła. Marta Escort siedziała tu i mówi, zaczekaj, nie wpierdolaj się.
Dobra.
Nie skończyłem.
Dobra.
Marta Escort powiedziała tak. To musi, ja
Marta Escort. <laughs> Beka, jakby to było prawdziwe nazwisko, co?
bym ci zapłaciła. Ja mówię, tak, a ile? Ona mówi, dwa koła, jakbyś mnie w***ał. Ja mówię, kurwa, mówię, za brzydka jesteś, nie podobasz mi się.
No ja, ja też już nawet chciałam
Nie, w ogóle... W... <laughs> Tutaj jest jakaś dziwna taktyka, którą zastosował Tomasz Chic. Nie wiem nagle, dlaczego wrzucił do rozmowy o kontaktach Nadii z ojcem yy, właśnie kwestie seksualne z, z eskortami. Nie wiem dlaczego. Może chciał pokazać swoje oddanie cały czas Nadii, że zobacz, no. Obracam się w środowisku takich ludzi, to fakt, ale nie korzystam. Nie korzystam z usług. Mój penes jest przeznaczony tylko dla ciebie. Na przykład, tak?
Nie spójrz, spójrz na Nadię.
zapłacić, żebyś się odczepił, ale
Dobra, zamknij pizdę, kurwa, zjebu.
<laughs> Tutaj nie wiem, czy bym zalecał w związku użycie tego zwrotu dobra, zamknij czy sklej pizdę, rozjeba. Bo tu możesz już otworzyć drzwi, drzwi do oktagonu, nie? I może skończyć się tym, że twoja partnerka będzie spała albo u mamy, albo ty będziesz musiał wyginać z chaty lub spać w piwnicy, albo w samochodzie.
Podły, bo się...
Ale ja jestem z tego dumna, bo ja teraz działam w majestacie prawa.
Ty kurwa lewa, ty frajer, sześćdziesiątka maringę, nawet tak.
<laughs> Zobaczcie, tutaj Nadia w tym konflikcie chyba zyskuje powoli przewagę nad Tomaszem, no bo zobaczcie nawet w jakiej jest pozycji. Nadia sobie leży spokojnie, na chillu, tak, korzysta z argumentów, że działa w majestacie prawa, co ewidentnie odpala już, no pewnie po pewnych środkach Tomasza, który widać jest w innej pozycji, stojącej, trzyma telefon w ręku, więc jest nabuzowany, jest ofensywny, ale ta ofensywa może szybko przejść do defensywy, jakby to powiedział pan trener Engel. I widać, kto bardziej się wczuwa w tą, kogo bardziej to boli, tak? I tutaj już Tomasz Chic kompletnie odpala wroty i już tylko stosuje technikę przyjacielską. Nawet w sumie wśród y, ziomków taka, taki pocisk mógłby otworzyć drzwi do oktagonu. Nawet wśród ziomków, nie? Przy piw, wyobraź siedzisz sobie w gronie ziomków, pijecie piwko i nagle, wiesz, ty z beką mówisz do ziomka, że ja działam w majestacie prawa i twój ziomek nagle wstaje i
W majestacie prawa.
Ty kurwa na lewa, ty frajer, sześćdziesiątka maringę, nawet
to już jest, to już są drzwi do oktagonu, wydaje mi się, na wśród przyjaciół nawet. Doszłoby do lekkiego mordobicia, klasycznie potem by została zbita piona, jak to mężczyźni mają w, w zwyczaju, że jak się po pijaku pobiją, to potem się przytulają, nie?
tak się nie bał na nikogo jak ty. Na lewo, rozumiesz to rozjebun dopiero, jesteś podła.
No. Ale to jest na lewo. Nie jest na lewo.
Kurwo, twój tata ma na ciebie jaja. Twój tata nie ma z tą kontaktu, nie kłam, spójrz prawdzie w oczy, kieruj policyjny.
No dobrze. No i co?
Teraz na tym Śląsku z tym sponsorem, gdzie ze mną chciałaś go wyjechać, kurwa,
A, czyli mamy, mamy, mamy element zazdrości, ponieważ Tomasz Chic jest zazdrosny jednak o Nadię. Znaczy, ja nie moczę penesa w innych dziurach, tak? Nie gram golfa na obcych polach. <laughs> Nie wiem, czy to jest dobre. A ty na Śląsku z jakimś fagasem. Więc go boli serce. Serce jest zranione cały czas. Choć nietypowe jest wyzywanie swojej partnerki od policyjnych frajerów, rozjebunt i tym podobnych. W sensie, nie wiem w jaki sposób tutaj doszło do zawiadomienia organów ścigania. No ale jeżeli masz dziecko, no to pewne kroki trzeba poczynić w stosunku do byłego konkubenta, tak? A Tomasz Chic już pokazał, że on potrafi. On potrafi, on potrafi nawet będąc w Alicante przez miesiąc już zaziomkować się na posterunku Guardia Civil. <laughs> Kto z was miał okazję, będąc na jakimś wyjeździe wakacyjnym, być na jakimkolwiek posterunku, tak? I jeszcze wbijać jak do siebie do chaty, bo dostałeś dozór.
kurwa.
Tak?
Dwa, ile ci razy dał po dziesięć tysięcy, frajerze, jak jeździłaś do Zakopanego, a ze mną się ruch. Mordo, ja mam to wszystko nagrane na WhatsAppie. Słuchaj, teraz przesadziłaś.
Ale czerwony się zrobił.
Mam, nie chciałem ci tego robić.
Ale, ale który? Który? Bo przecież ja,
Tutaj widać wyższość Nadii cały czas. Jest przewaga jednak Nadii. Chyba nawet po różyczkach to <laughs> widać, bo, no bo ona se leży, uśmiecha się, nawet może specjalnie podkręca Tomasza, który, no niestety, jeżeli masz przyprowadzić, jeżeli masz w zamiarze przeprowadzić debatę ratującą twój związek, czy wyjaśnienie czegoś w związku lub byłym związku, to kryształ żółty z Yellowstone to nie jest dobry podkład pod rozmowę, nie? Że okej, pogadam z nią, poroz-, wiecie, wyrzucę argumenty, może dojdziemy do jakiegoś porozumienia, ale na taką podkładkę, żebym dobrze wjechał w rozmowę, to będzie właśnie pas, nie? Żebym zawalił, walnął żółtego pasa. No i niestety to nie działa, bo traci kontrolę, traci kontrolę nad tą rozmową Tomasz Chic, jak stracił kontrolę nad swoim życiem.
ja byłam i z Hiszpanem jakimś, i z Włochem.
Z jakim Hiszpanem?
To z którym?
Ty byłaś z tym chłopakiem ze Śląska, który chciał ci kantor krypto otwierać i mnie prosiłaś o pomoc. Później chciałaś kosmetyki produkować od Maćka, dałem ci kontakt z producentem P Wołowa. A,
Interesujące stwierdzenie. Pizda wołowa. W ogóle część tych punchline'ów nie trafia w Nadię, więc może warto spróbować w swoim domu używania takich określeń w stosunku do swojego partnerka, partnera lub partnerki, bo może nawet tego nie zauważy, nawet tego nie usłyszy, że mówisz ty, dobra, ja zrobię, ja zrobiłem obiad w ogóle, zrobiłem zakupy, a dlaczego nie pozmywane są naczynia, te pizda wołowa? Tak?
a teraz pokaz...
Tak, ja sama rozmawiałam z Maćkiem, a ty byłeś potrzebny tylko w jednym celu, ale to nie mogę ci powiedzieć, bo to straci sens, wiesz?
Tak? Maciek to powiedział, że jesteś chora psychicznie, trzeba, trzeba cię unikać, że jesteś niebezpieczna.
Wiesz, że osiem tysięcy osób cię ogląda, taki jesteś
osiem tysięcy ludzi było świadkami tej cudownej, fascynującej rozmowy, kłótni eks-małżeństwa, nawet nie eks-partnerskiej. To są te czasy, to jest wspaniałe, że kiedyś serio musiałeś brać szklankę lub być agentem S B, <laughs> żeby słuchać kłótni innych ludzi. A teraz ci ludzie sami robią to na żywo. Nawet jakiś ziomek z Syczuanu, Chińczyk, wcale nie musi rozumieć języka, ale jakby to odpalił, wie, że tu jest jakaś kłótnia. Tak? Z mowy ciała można to wyczytać.
sławny, masz cały.
Ja wiem, ale mordo, przecież ty pokazałaś siebie, jaka jesteś. Miałaś wszystko i naprawdę zrobiłem wszystko, co w mojej mocy, pedale, żeby cię
<laughs> Użył słowa na P, nie? Nie, no, tutaj będę miał robotę naprawdę z tym, <laughs> z tym cenzurowaniem, ale tu padają niesamowite punchline'y. I zobaczcie, no nie trafia, więc może też używaj takiego, takiej taktyki w związku, nie?
Wyciągnąć z domu dziecka z mobu i załatwiłaś mnie.
Tomek, to prawda jak oliwa. Ja nie mogę wiele mówić na temat tego, co się dzieje aktualnie w sądzie, bo...
No, no właśnie. Ale posłuchaj, bydlaku zakłamany, wiesz, że ty w***aś mi taką mukę. Dlaczego mi konto Google? Dlaczego Instagrama? Dlaczego YouTube'a? Dlaczego pozbawiłaś mnie środków finansowych i wymagałaś ode mnie, kurwa, swe, żebym ci
Ale to jest w rękach odpowiednich, odpowiednie
<laughs> Jeszcze wyzywają od C-wordów. Ale tak, trzeba przyznać, że kobieta zastosowała no taką kobiecą cechę, czyli intrygę. Pozbawiła Tomka dostępu do jego social mediów. Konta Google, Instagrama, YouTube'a. Tak? Bo Tomek zaufał. Tomek pewnie dał pasy. No ale Tomek nie zdawał sobie sprawy, że można ponieść konsekwencje swoich czynów, waląc pasy w Alicante. Ja tam dokładnie nie znam tej historii w Alicante. Wiem, że tam było mm, bardzo interesująco. Nie wiem nawet dlaczego. Chyba nie śledziłem za bardzo tych przygód, a żałuję.
dawał pieniądze, kurwa.
organy się tym zajęły, człowieku. To jest w rękach odpowiednich służb. Tam są dowody na twoje przewinienia. Jak ty się do tego dostaniesz, to ty przyjmiesz.
Parówo, tam nie ma żadnych dowodów, kurwa. Zabrałaś mi, zabrałaś mi
Przecież to, <laughs> jak oni mają sprawę w sądzie, to przecież to jak sąd zobaczy, to ja nie wiem. Sąd chyba zwątpi, nie? <laughs> Sąd chyba zwątpi, powie, dobra, niech ten Ziobro <laughs> zaora to sądownictwo do końca, bo ja nie, ja się nie czuję, ja idę uprawiać ogródek, nie? Jak ja mam takie sprawy rozwiązywać, to dziękuję bardzo.
mi dostępy, hasła pozmieniałaś,
Jeszcze <laughs> jakby sąd zobaczył, to jest to. To jest game changer, który wprowadził TikTok. Możliwość nakładania grafik na rozmówców. I to jest idealne właśnie w takich momentach, nie wiem, jak ktoś się popłacze, kłóci ze złości, <laughs> że zakładasz komuś kowbojski kapelusz.
bo zobaczyłaś film, zabrałaś mi, zabrałaś mi dostępy,
Przyjmiesz.
Patrz.
hasła pozmieniałaś, kurwa, bo zobaczyłaś film z Martą.
Leci.
Je...
Co?
Tak, bo zobaczyłaś ten film, co mówiłem, przytul się do misia.
O matko.
Specjalnie go nagrałem, żeby cię w... Dostałaś skrętu p... i mnie zgazowałaś na klatce. Nie chodziło o pięćset euro, to było wymówką, a pięćset euro ci dałem i zabrałem. Wiesz dlaczego? Bo nie zasługujesz, frajerze, na pieniądze ode mnie,
O, czapeczka.
Ale wiesz, że to jest Zdziszona i to jest recydywa.
bo...
Tomek, ty jesteś recydywistą już w tym. Y...
Ty, mordo, ona jest
Nie, on przegrywasz. On już przegrał, ponieważ wziął taki wdech, opuścił kamerę, to opadły mu dosłownie ręce. Tomasz, Tomasz Chic przegrał, a ewidentnie przegrał rozmowę i jednak kryształ z Yellowstone no nie jest tutaj pomocy.
Jest chora psychicznie, co?
To jest recyd... Oj, Tomuś.
Mordo, ty jesteś chora psychicznie, bez kitu. Ty i te prostytutki, z którymi gadasz?
Dobra, mam nadzieję... Ale to są twoje koleżanki.
Mordo!
Mordo. No i to, to był taki shot. Potem następnie Tomek
Z całym
po rozmowie, nie wiem czy to po rozmowie, ale tak wygląda, zamieścił kolejny materiał o taki, jakby to był rozdział z jego nowej książki. Ja uważam, że może nie powinna powstać książka, ale serial. Coś jak Ślepnąc od świateł, ale komediowo, gdzie główną postacią jest właśnie Tomasz Chic i jego życie. I to jest taki jakby rozdział w formie wideo, który w-, powinien wysłać do jakiegoś scenarzysty, nie? I scenarzysta mówi, kurde, tu jest, tu jest e, materiał na zajebisty serial na H B O.
szacunkiem, ale no, ja ją bardzo kocham jeszcze, ale ja wiem, że to już jest kurwa, to już jest wszystko pogrzebane, to
Gdzie on ją kocha? On ją bardzo kocha, ale używał najróżniejszych, chyba całą paletę epitetów, jaką można mm, wykorzystać, wykorzystał, bo był P-word, C-word, był rozjebunda, była paruwa, bydlak niewychowany. <laughs> Było wszystko, naprawdę było wszystko.
tak naprawdę nie ma nas już i nie będzie, no. Tym bardziej, że jak, jak ona gdzieś tam zaczęła sypiać z kimś innym, mi będzie bardzo ciężko, bo ja nie jestem taki łatwy,
Gdzie Tomasz Chic nie jest łatwy.
jakby się mogło wydawać. Ja już tu dwa razy tą Warszawę przebiegłem, wzdłuż i wszerz. Kiedyś w Quo Vadis, jak przyjeżdżałem do Quo Vadis, to jak tłukłem te szlaufy, to pan Andrzej, właściciel Quo Vadis, to była taka dyskoteka w Pałacu Kultury. Podjeżdżałem legendę w kupę, których było trzy w Warszawie, wyjmowałem łotra i k***a, przez szyberdach wąchała mi
To by mógł być nawet taki opening, wiecie? Ja bym tym zaczął pierwszy sezon o Tomaszu Chicu. To byłoby dobre właśnie, jak on tłucze te kobiety tam, w sensie, jak on właśnie, jest pan Andrzej, tak? Taki młody Tomasz Chic. To by było interesujące, tak bym zaczął chyba.
z podłokietnika, jej, pa, jej palcówkę robiłem i mówię, zobaczcie chłopaki, patrzcie co się dzieje. I k***a się śmiali, mówią, małolat, ty jesteś kotem. Ten Andrzej to powiedział, mówi, mordo, ty hiwa będziesz miał. Całe szczęście nie mam. Jak ja na przykład wtedy tłukłem te świnie, to było tak, że no ruch się wszystko. No byłem małolat, jeździłem, miałem osiemnaście lat. Po tych wszystkich klubach, Grand Zero, yy, yy, Quo Vadis, yy, no, no wszystkie możliwe gdzieś tam yy, takie kluby znane bardzo. Yy, Kontiki na Wale Miedzeszyńskim i to tam do Zbynka siedział, no, wszędzie, no wszędzie. Nie było rzeczy niemożliwych. Nawet z Popkiem rozmawiałem ostatnio, mówię, yy, Pawełku, jest pizda, czarna
O i Popek. Ja bym tutaj właśnie zrobił, że jak to jest serial komediowym, to w seriale, w serialu komediowym z reguły zaprasza się gościnnie znane osoby. Trzeba byłoby tylko trochę Popka odmłodzić, ale nie wiem, czy byłoby to... Pewnie by było to możliwe. I żeby naprawdę wystąpił Popek, nie? Jak właśnie Yy, rozmawia z Chikiem. A nie, nie trzeba było, bo to było teraz, okej, teraźniejszość, to nie trzeba było, bo odmładzać Popka, to okej.
Na I on powiedział krótko, Tomek, to co zrobiła ta twoja, to jest tragedia. To jest tragedia. Mówi, jak moja Kaśka by mi to zrobiła, to ja bym był i tak dobrze, że skończyło się tak, jak się skończyło. Jeszcze ta Kaśka była za nim. Teraz no niestety się rozstają chyba, gdzie ja za Pawła trzymam kciuki i Pawłowi zrobili krzywaka tylko i wyłącznie za to, że pieskowi tam kiełbasą pomachał przed nosem. Gdzie on tego psa nawet, że mówiąc, no nie dotknął go chyba, tak?
<laughs> Nie liczy się. Pamiętajcie, możecie machać przed swoim psem kiełbasą, yy, smarować nawet dżemem, ale żeby nie dotknął. Żeby nie dotknął. Tak samo nie wiem, czy można robić tak przed przedszkolem. No mogę machać, tak? A nie, no bo w sumie to jest miejsce publiczne. On to robił w swoim domu. A wolność Tomku w swoim domku. Więc tu mamy takie wsparcie, bo mamy dwie osoby, które no, mają kontrowersyjne zdarzenia, ale czy one były aż tak kontrowersyjne, że przecież oni cały czas funkcjonują. Jest to niesamowite, że w Polsce, i to mi się podoba, cancel culture, tak? Kultura wykluczenia kompletnie się nie przyjęła. W Stanach jakiegoś profesora zgnoili, bo dał jakiegoś tweeta osiem lat temu, który wydawał się rasistowski. osiem lat temu tweeta. A tu mamy w Polsce takie sytuacje, że niektórzy to powinni być kancelowani po kolejnym zmartwychwstaniu. Ja jestem akurat zwolennikiem tego, że nie u nas się to nie przyjęło, jest to po prostu wyśmiewane. A przykładem jest Daniel Magical, Tomasz Chic. Wiele osób kancelują ciebie, zamykając cię za kratami. Jesteś wtedy wykluczony, tak? Nie masz dostępu do Twittera, Instagrama, więc tylko wtedy.
Dole. No. No i co? No i kur... No na uspokojenie, kurwa, taca. Morda, jestem rozjebany. No. To jest kibel, ostry kibel. Srać mi się, się chce, jeb... Dobra, idę się złamać, bo srać mi się chce po tym pasie.
To jest, zobaczcie, widzicie? Jakby ten serial miał pier... Jak właśnie intro kończy się tym tekstem. Dobra, idę się złamać, bo srać mi się chce po tym pasie. I jest czarny ekran i mamy opening serialu o Tomaszu Chiku. No to jest hit. Człowiek sam pisze idealny scenariusz. No już ostatni taki creme de la creme. TikTok od Tomasza Chica w postaci żartu. trzydzieści trzy sekundy.
Niestety muszę chodzić Brzydko mówiąc, z bunkra, bo tak kryptonim Szary Mary zbite gary, żeś tak nakłamała, że żebyś za to garba dostała, o tak. Nie no, jej źle nie życzę, ale to już leży, jak on tam w ogóle co ona gada, co się kupy nie trzyma. No, także teraz jak coś to chodzę pod przykrywką. <laughs> Mordo, pod przykrywką, kurwa.
<laughs> Proszę Państwa, proszę Państwa, ja niestety nie dysponuję olbrzymim budżetem. Nie? Gdybym dysponował dużym budżetem, wiecie, no, w milionach, to stałbym się producentem serialu osiem epizodów o Tomaszu Chicu, gdyż przede wszystkim jest tylko potrzebny scenarzysta, który poskłada. Poskłada historię i wypowiedzi Tomasza Chica, bo Tomasz Chic sam w swoim życiu pisze bardzo dobre żarty, więc nie, tutaj nie trzeba grupy komików, aby robić jakieś dobre bity, wiecie, żart, sketch, bo one są już napisane. Napisane przez Tomasza. No to pod przykrywką, tak? <laughs> Czy to, że musi się złamać, bo w-, zrobił pasa, czy wiele innych. Jak kupił, tak, za małe buty w Fendi, czy nie pamiętam, w jakimś tam sklepie. Czy lampa, lampa, tak? No to, to, to się samo prosi o ekranizację. Ale niestety nie dysponuje takim budżetem. Więc proszę Państwa, no to była taka pogawędka wspólna do oglądania przygód małżeńskich Tomasza Chica. Mam nadzieję, że wróci już na stałe do Polski. No szkoda, że on tego YouTube'a nie ma, bo tam też były dobre materiały. Pozdrawiam wszystkich, którzy słuchają tylko w postaci audio. W sumie nie wiem, jaka jest grupa. Czy jest was większość, czy mniejszość, czy jest pół na pół. No bo wideo tutaj też nie było ci potrzebne. No może, żeby zobaczyć Tomasza Chica w kapeluszu kowbojskim. Ale z reguły w moich materiałach audio wystarczy. Teraz dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia. Cześć!